Słonko zachodzi, więc to idealny czas, żeby rozpocząć kolejny odcinek z serii SnapCraft. Dawno nie było, ale wracamy powoli na stare tory dużej ilości tych odcinków. Aż do znudzenia. No, prawie. No i wylądował. W miarę bezpiecznie. Moi drodzy, po odcinku wnioskujecie pewnie, że tak sobie pewnie myślicie, będę próbował tutaj metody grafa tak zwanej, czyli tej, którą zaprezentował on polskiej społeczności na zdobywanie diamentów na bagnach, w rzece i tak dalej. I wiecie co? W pewnym sensie macie rację, bo faktycznie dzisiaj na początku odcinka w ten sposób sobie zdobędę jeszcze troszeczkę diamentów. Chociaż ciekawostka, już teraz, jeżeli chodzi o rudy, w mojej bazie czeka na rozkopanie 1001 rud diamentu. Skąd ta liczba? Tak, jest ona przypadkowa. Po prostu tak sobie chciałem sprawdzić, dobra, ile mi brakuje tych rud, żeby mieć ten 1000? Tak sobie liczę, liczę i tak... O kurde, 1001. He, no dobra, to chociaż na początku... O, tu jest wioska, szczerze mówiąc nie widziałem jej. To dobrze, bo właśnie chciałem szukać wioski, żeby zdobyć sobie jakieś łóżko. Ty, jaka fajna ona w ogóle jest, patrzcie. Tutaj przy górce mamy domek, żeby sobie kimnąć. Zdążę? Zdążę, przed zombiakiem chyba. Tak, zdziwiłem się, ta liczba nie była oczywiście w żaden sposób zaplanowana, ale tak mówię, no dobra, chciałbym wam zaprezentować, bo może ktoś, nie wiem, jedna na 10 tysięcy osób oglądających ten odcinek nie wiedziała jeszcze o tej metodzie, to może zaprezentuję i sprawdzimy też jej tutaj, moi drodzy, że tak powiem, wydajność. Ale wracając do tematu wioski, ja pierniczę. Nieźle, na górce kościół, tutaj kilka innych domków, proszę bardzo. I to jeszcze w lesie kwiatowym. Ładna, ładna wioska, podoba mi się. Ale dobra, to nie jest oczywiście temat dzisiejszego odcinka. Dzisiejszym tematem odcinka są diamenty, czyli luźno, ale w pewien sposób powiązane z przygodą. Jakiś czas temu, jak robiłem oczywiście ankietę, no to w bardzo dużej... Myślałem, że tutaj jest kolejna wioska na bagnach, ale nie, ona jest zwykła na polanie. Bardzo dużo z was zaznaczyło opcję, że najbardziej lubicie farmy. <laughs> Fu, co gadam, farmy. Farmy to już wam się nudzą chyba. <laughs> Najbardziej na SnapCrafcie lubicie przygody. I myślę, że ten odcinek taki w pewnym sensie przygodowy będzie. No, że tak powiem, ten creme de la creme, czyli śmietanka na nie, to inaczej, chyba, no jakoś tak to się tłumaczy. No, creme de la creme przygód, jeżeli chodzi o 1.17, moi drodzy, przeżyjemy już wkrótce. Trzymajmy kciuki, żeby Mojang wydało wkrótce już ten snapshot taki w miarę oczywiście stabilny, na którym będzie można grać na starych światach z nowymi jaskiniami. Żeby jeszcze się generował Lush Cave, Dripstone i może w końcu ciemne jaskinie. A znając pewnie Mojang, jeszcze do tego czasu pojawią się nowe góry, kozy i tak dalej. I to wszystko będzie możliwe do generowania na starych światach. Dlatego też jeszcze pewnie cierpliwie musimy poczekać, ale jutro jest środa.
Znowu. <laughs> Dzisiaj na live się śmiałem, że niektórzy ludzie żyją na przykład, jeżeli chodzi o wypłaty, od pierwszego do pierwszego, a my w kwestii nie wypłat, a Minecrafta żyjemy sobie od środy do środy, od snapshota do snapshota, ale no, tak wynika, że jutro będzie środa, więc jest szansa na to, że snapshot się pojawi. Oczywiście ja go będę sobie oczekiwał od godziny około, no podejrzewam, 12 odpalimy live'a i wtedy też razem z wami będę chciał na tym live'ie, moi drodzy, nagrać częściowo przegląd snapshota, ale o tym się dowiecie już w jutrzejszym odcinku. Coś myślałem, że, bo tam jakiś materiał się pojawi jutro, myślałem, że FOV mam źle ustawiony. Tak na szybko wam powiem, na czym polega ta metoda. Po pierwsze, warto włączyć sobie chunki. No niestety z tego co wiem, takiego czegoś nie ma na wersji Bedrock Edition, więc jeżeli gracie na konsoli, czy też na telefonie, albo na komputerze, ale w wersji Bedrock Edition, Windows 10 Edition to się nazywa jakoś, no to chyba tego, z tego co wiem, mieć nie możecie, ale na Javie F3 plus G włącza nam ten tutaj, że tak powiem, ten skrót włącza nam podświetlanie chunków i to nam się przyda. Będąc na bagnach musimy znaleźć sobie glinę. Metoda jest bardzo dobra, ponieważ glina pojawiająca się tutaj na bagnach ma bardzo podobny algorytm pojawiania się, co diamenty właśnie pod ziemią. Bo nie wiem, czy wiecie, ale każda ruda ma swój algorytm. Ciekawostka, ja o tym się dowiedziałem bardzo dawno temu, ponieważ kiedy została dodana ruda lapisu, czyli w wersji, żeby nie popierdzielić, ale wydaje mi się, że 1.2 beta, to wtedy właśnie było o tym głośno, że lapis ma piekielnie skomplikowany algorytm pojawiania się. No i właśnie, jeżeli chodzi o ten algorytm, to i diament ma taki sam jak ta glina i po niej możemy, moi drodzy, zlokalizować sobie, gdzie takie diamenty znajdziemy. No i Graf w swoim odcinku, bo nie będę ukrywał, od niego to zobaczyłem, chociaż jeżeli oglądacie zagranicznego YouTube'a, to mogliście się o tym dużo wcześniej dowiedzieć. Graf mówi, że najczęściej pojawiają się na światach 8 kratek od centrum takiej gliny właśnie diamenty. W moim przypadku łącznie ze środkową kratką jest to piąta kratka. Bo to może być różnie, najlepiej właśnie poszukać sobie od centrum takiej gliny kilka rud, no i mniej więcej sobie zobaczyć, z jaką częstotliwością to najczęściej występuje. W moim przypadku jest to 5, nie licząc środkowej, no to 4. Musimy też, moi drodzy, patrzeć się na południe. Tutaj jest północ, to południe jest tutaj. Graf też pokazywał fajną metodę z chmurami, że chmury jak lecą na prawo, to właśnie w tym kierunku musimy się patrzeć. No jeżeli tutaj mamy środek, moi drodzy, to sobie go tutaj wyznaczymy. Tutaj mamy pierwszą kratkę, drugą, trzecią, czwartą i piątą. Wychodzi na to, że kopiąc się tutaj w dół, w ogóle wiecie co, przygotowałem sobie sporo Mixtur Night Vision, żebyście cokolwiek widzieli tutaj na odcinku. Wypiję to sobie i sprawdźmy to. Sprawdźmy, czy tutaj będzie diament. Jak będzie, no to sobie go wykopiemy, a przy okazji za chwilę... O, miedź. Przy okazji za chwilkę poruszę kwestię uczciwości tej metody, bo jestem przekonany, że będzie to dosyć kontrowersyjna kwestia i myślałem sporo nad tym.
I powiem wam szczerze, przy kamerze, że mam wobec tego troszkę mieszane odczucia, ale nie powiem. O, i są diamenty, tak jest! <laughs> Znaleźliśmy. Od razu się wkopałem, bo ja wiedziałem, że tutaj one będą bez X-raya. Wystarczy po prostu tylko patrzeć na to. I czy ja uważam, że to jest cheat? Nie, nie, nie. W żadnym wypadku nie uważam tego za cheat. Bardziej po prostu jako, że tak powiem, no podpowiedź po... Kurczę, jakby to ładnie ubrać w słowa. Myślałem nad tym sporo i nic nie wymyśliłem. Porównam, czy na przykład, że tak powiem, szukanie płaskiej ściany, płaskiego sufitu bedrocka w Netherze, bo nie wiem, czy wiecie, bedrock na każdym świecie w Netherze wygląda tak samo. Na każdym świecie na tych koordynatach będziecie mieli zawsze ten sam układ bedrocka. Jeżeli ja o tym wiem i na przykład przy tym bedrocku będę chciał coś sobie zbudować, czy to jest cheat? No tak nie bardzo, nie? To jest tak jakby wykorzystanie pewnego algorytmu na swoją korzyść, ale też mogę zrozumieć osoby, w ogóle sobie pokopmy tutaj dalej, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jestem w stanie zrozumieć osoby, które stwierdzą, że jest to nieuczciwe i z takiego czegoś nie będą korzystały. W sumie ciekawi mnie, jak na niektórych serwerach byłoby to rozstrzygane, ale w moim mniemaniu, że tak powiem, w moim kodeksie czystego grania jest to jeszcze akceptowalne. Na kolejnym Snapcrafcie nie byłoby to już akceptowalne, bo ciekawostka, cały system generowania rud się oczywiście zmieni w związku z 1.17, ale możliwe, że za jakiś czas ja właśnie tę metodę na zdobywanie diaksów mógłbym uznać za średnio uczciwą, tak jak teraz, o kurczę, tutaj się nie trafiły niestety diamenty, no nie jest to stuprocentowa metoda, no niestety, dobra, jeszcze może kawałek spróbuję sobie tutaj to rozkopać. Może być bardzo podobna sytuacja jak wchodzeniem ponad bedrock. Na tym sezonie już wszedłem ponad bedrock jakiś czas temu, no i nie ma teraz już sensu dywagować, czy było to uczciwe, czy nie na tym sezonie. No już jestem, no to kontynuuję przygodę z wchodzeniem ponad bedrock, ale nie wykluczam takiej sytuacji, że na kolejnym sezonie uznam, że wchodzenie ponad bedrock w Netherze raczej nie jest uczciwe, ale nie mówię, że na pewno tak będzie. Kwestia do przemyślenia. Więc moim zdaniem nie jest to nieuczciwe, jest to po prostu tak jakby wykorzystanie algorytmu na swoją korzyść. Dobra, spróbujmy jeszcze tutaj trzecią próbę podjąć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ale wy, moi drodzy, możecie oczywiście, jeżeli jesteście chętni, napisać w komentarzu, czy według was jest to uczciwe, bądź nie jest to uczciwe i dlaczego. Może nawet, jeżeli ktoś bardzo chętnie by, bardzo chciałby się pokusić o, że tak powiem, zrobienie takiej dywagacji na ten temat, to mógłby na przykład wypisać oczywiście subiektywnie wszystkie za i przeciw temu. O, są diamenty. Na przykład dlaczego uważa, że może jest to w pewien sposób uczciwe, a w pewien sposób nie. Takie komentarze chętnie sobie poczytam i może kto wie, kto wie, wyciągnę z nich jakieś wnioski. Jeżeli ktoś jest z was chętny, z największą przyjemnością poczytam wasze argumenty za i przeciw, albo i te, i te. <laughs> To może być bardzo ciekawe. A, ruda diamentu od razu uspokajam, nie jest to nowa ruda z 1.17.
Ale ona mi się piekielnie podoba. Pokazywałem wam ją i chyba dawałem nawet link do pobrania w odcinku rzeczy, które powinny być w Minecraft, bo ja uważam, że w ten sposób powinna wyglądać ruda. Już chyba nawet na odcinku Snapcrafta to poruszałem, ale też jestem świadomy tego, że według wielu z was może to być rzecz nieuczciwa. A jeszcze jedną rzecz wam pokażę. Co jeżeli właśnie, że tak powiem, tutaj kończy się chunk? Nie przechodzimy dalej i tutaj sobie nie kopiemy 5 kratek dalej. Kiedy mamy tutaj środek, idziemy raz, dwa, trzy, chunk się kończy, więc idziemy sobie tutaj do tyłu. Zobaczcie, 4, no i tutaj piątka jest. Tak jakby, że tak powiem, jest kontynuacja tej ściany, tej długości właśnie tutaj. Prosta sprawa, myślę, że każdy jest w stanie to mniej więcej ogarnąć. A jeżeli nie, no ja nie jestem dobry w tłumaczeniu tego typu rzeczy, to z największą przyjemnością odsyłam do materiału Grafa, znajdziecie na jego kanale. Film chyba sprzed 4 czy 5, może 6 max dni. Więc jeżeli jesteście ciekawi, serdecznie zapraszam do zobaczenia tego materiału. A tutaj znajdziemy diamenty, 10. poziom? Chyba nie. Nie, tutaj będzie bez diamentów. No czasem się tak niestety zdarza. Nie mamy stuprocentowej pewności. No nic, dobra. Uciekamy, spróbujemy jeszcze kilka innych takich tutaj dziur sobie zrobić. Tak jakby ze stak diamentów zdobyć kolejny. Myślę, że to będzie całkiem spoko wynik. Tylko że niestety tej gliny tutaj za dużo już nie ma. O! A nie, dobra, <laughs> myślałem, że tu jest ta właśnie woda bagienna, ale to mamy sporo takich, że tak powiem, potencjalnych źródeł diamentu. Próbujmy. Nie ma. Bida. Jeny, jaki pech! No, nareszcie. No. Tak trzymać. Słabizna, słabizna. To mi się podoba. Nie, to mi się nie podoba. Za mało. A jeszcze jest jeden. Ale dalej za mało. O, shit. <laughs> To mi się podoba. To było niezłe. A to mi się już nie podoba. No, może być chyba od biedy. Oj, zawodzisz mnie, Minecraft, zawodzisz. No to rezultat 29 rud. Szczerze mówiąc, chyba dobrej reklamy tej metodzie bym nie zrobił. Ale faktycznie działa, działa. W nieco ponad godzinkę zdobyłem 2,5 staka, to jest naprawdę rewelacyjny wynik. Robiłem to podczas live'a właśnie krótko po oglądaniu materiału od Grafa, kiedy sobie to testowaliśmy.
I tam działało to nieźle. Tutaj też całkiem, całkiem, chociaż no tak częściej się trafiały takie niezbyt pomyślne, że tak powiem, łowy. Tak sobie właśnie podczas tego rozkopywania pomyślałem, jestem przekonany, że ktoś prędzej czy później w pewien sposób stwierdzi i się zapyta, skąd u mnie taka niekonsekwencja, że na przykład moja elytra jeszcze zdechła. <laughs> Że tak jak nie mam enderchesta przy sobie. O ja pierdzielę. No tego to jeszcze nie grali. Skąd u mnie ta niekonsekwencja, że nie trawię i nie akceptuję kopiowania TNT, a na przykład już takie zdobywanie diamentów jak najbardziej. No jest tu między tymi, że tak powiem, rzeczami drobna metoda, drobna różnica, bo metoda z diamentami no to jest właśnie tak jakby wyliczony algorytm, który i tak się nie zawsze sprawdza. Po prostu to działa, bo mniej więcej wiem, jak gra to wszystko generuje. To wszystko. A kopiowanie TNT to jak sama nazwa wskazuje kopiowanie, czyli jakiś tam błąd gry, w sumie exploit, który z definicji jest cheatem, tutaj wchodzi, no i przez to uważam, że coś takiego jest nieuczciwe, tak jakby oszukanie gry na swoją korzyść. I teraz czekajcie, muszę sobie <laughs> przeanalizować, czy ja w tej chwili nie oszukuję gry. Nie wydaje mi się, żeby takie kopanie obok gliny było jakimkolwiek oszukiwaniem gry, bardziej rozgryzieniem jej. Tutaj jest rozgryziony system generowania rud i względem gliny, a tam jest jednak oszukanie pod względem oszukania gry, żeby myślała, że niby TNT jest odpalone, ale nie znika jakoś na tej zasadzie. Dlatego też uważam, że to są jednak dwie zupełnie inne rzeczy. Obie w pewien sposób działają, obie dają jakąś tam tutaj korzyść, no ale tutaj szukanie takich diamentów nie jest w żadnym wypadku błędem, ani tym bardziej chyba exploitem, po prostu jak już mówiłem, rozgryzieniem działania gry. Ale to i tak... A, ciekawostka, tutaj nie będzie to działało, działa to tylko na bagnach. Ciekawostka, na 1.17 już to przestanie działać, kiedy będą nowe jaskinie, no bo również i dystrybucja rud będzie też inna. No bo ja oczywiście gram teraz na snapshotach do Minecrafta 1.17, z tym, że różnica jest drobna, bo jeszcze tutaj w ogóle system generowania rud nie został jakkolwiek ruszony. Dlatego one pojawią się tak samo jak na 1.16 czy na 1.15, ale kolejny snapshot, czyli 0.6a, na którym nie da się grać na starych światach, no to już tej metody, na tej metodzie to ta metoda na tym snapshocie działać z pewnością nie będzie. Więc można powiedzieć, że to jest ostatni historyczny moment przed zmianą dystrybucji rud, żeby takie oto tutaj, takie coś, w taki sposób sobie, w taki sposób podziałać. Dobra, wiecie co? Jedno użycie. Dobrze chyba by było sobie, moi drodzy, naprawić jakkolwiek tę elytrę, chociaż żeby, nie wiem, te 30-50 użyć zdobyć, ale to muszę klepać zwierzęta. Myślałem, żeby sobie, moi drodzy, zginąć i to też nie głupie, wiecie? No, głupie, bo ja enderchesta nie mam, no tak, zapomniałem kompletnie o tym.
No dobra, trzeba się ratować. Lecę do bazy tymczasowej, tam sobie portalem przejdę i będzie dobrze. No bo przypominam, jestem na minus 31 tysięcy. Dlaczego? No bo jak już generować teren, to gdzieś tam daleko od normalnego, <laughs> że tak powiem, normalnych terenów, żeby nie było mi szkoda na nowe jaskinie. To co, wilki? No, a w sumie cokolwiek. Cokolwiek, co daje expa. Jest! Mamy to! Tutaj jest nasza farma efektu Bad Omen i farma pillagerów. Ciekawostka, znalazłem koordynaty <laughs> oczywiście tego miejsca, a naprawiłem sobie elytrę na 18 użyć i zostały mi 4. Ła! Uratowani, ale cudownie. Fajnie, bo to byłem jakieś niecałe 1000 kratek właśnie od tego miejsca, tam gdzie sobie byłem. <laughs> Kopać te aż 29 sztuk diamentu, ale mimo wszystko fajnie, że chociaż jeszcze odrobinkę więcej diamentów będę mógł mieć w swojej, że tak powiem, kolekcji. No dobra, elytra zdechła całkowicie. W sumie mógłbym sobie wymienić, ale po co? Tutaj zaraz będziemy mieli, moi drodzy, lodostradę, łódkę, więc bez problemu dotrę sobie do naszej wyspy alchemicznej. O, już widać. No to ja śmigam i widzimy się na miejscu. No i w domu z gośćmi niezapowiedzianymi. Jezu, jaka tu mgła jest. A nie, to chmury, dobra. <laughs> Chmury się tutaj pojawiły. No bo ja włączyłem sobie do tej metody. No, wyspa chyba troszeczkę się zmieniła od poprzedniego odcinka. Sama wieża niespecjalnie, ale się zmieni. W środę będziemy fajnie się tym porządnie zajmować. Zrobimy to, moi drodzy, tip-top, żeby coś naprawdę rewelacyjnie wszystko ze sobą prezentowało i czekamy cierpliwie, aż będę mógł magazyn, moi drodzy, skończyć. Kurczę, czekam na rzeczy z Lush Cave i na Deep Slate, bo właśnie w tym klimacie będę chciał całość ogarnąć. Dobra, <laughs> elytry nie mam, więc za bardzo nie poszybowałem. Dobrze, bo ją tutaj potrzebuję. Tutaj oczywiście sobie zejdziemy do magazynu. Troszeczkę też się zmieniło wejście, jest takie bardziej, no powiedziałbym zaniedbane, ale o takie coś dokładnie mi tutaj chodziło. No, magazyn wygląda obrzydliwie, obrzydliwie, no, ale mam nadzieję, że przyjdzie moment, że będzie prezentował się ślicznie. I mam nadzieję, że to będzie troszeczkę szybciej niż na koniec sezonu. Miedzi też w ogóle troszeczkę, jak widzicie, zdobyłem. To akurat są takie niepotrzebne specjalnie śmieci. Sztabę też sobie tutaj miedzi odłożę. No i dobra. Tutaj mamy 29 sztuk, a tutaj cała moja pozostała część diamentów. Niecałe dwa paski. Jeszcze stack bloków jest tutaj. Głównie ciekawostka, te diamenty w blokach są z Endu. Z End City, jak sobie przenosiłem, to właśnie tutaj duża część tego to jest. No i ciekawe, czy będę miał tutaj rekord diamentów, czy nie. No teraz tego nie sprawdzę, bo nawet za bardzo nie mam jak. Nie wiem, co ten dyrcik tutaj robi. Ale po odcinku zerknę, ile miałem diamentów na SnapCraft 4, jaki tam był wynik i czy udało mi się tutaj to pobić, czy też nie. To pewnie w następnym odcinku się dowiecie. No i dobra, to wywalam. Biorę sobie tutaj te diamenciki. Ła!
I zamienię sobie to wszystko, moi drodzy, legalnie, kulturalnie, autentycznie na prawdziwe diamenty. Tylko że sobie to wszystko rozkopiemy z fortuną 3. I ile tych diamentów będę miał? No to jest właśnie dobre pytanie, bo ile w ogóle tych tutaj ich mam? Wiecie co? No bo tak, jest tutaj raz, dwa, trzy, cztery staki, potem mamy 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 staków i 6 sztuk. No dobra, można sobie policzyć, a wy, moi drodzy, możecie obstawiać w komentarzach, ile diamentów samych z tego będę tutaj miał. Więc ja za chwilkę zobaczę, ile tych rud tutaj będzie postawione, sobie to wszystko w jakimś kalkulatorze policzę, żeby mieć stuprocentową pewność, że nic nie popierdzieliłem. No i na spokojnie sobie to za chwilkę rozkopiemy. Tutaj w dziurze, myślę, mimo że ona jest tak porządnie oświetlona, to powinienem się tutaj zmieścić. Więc zróbmy to tutaj sobie 10 na 10, bo to jest około 1000 rud. Tamte paręnaście sztuk to specjalnej różnicy nie robi. Więc tutaj raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 na raz, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7, 8, 9, 10. No powiedzmy, że jest git. Dobra, to wszystko sobie wypełnimy i powstanie nam tutaj taka fajna kostka, w środku również diamentami wypełniona. W ogóle jest jedna kwestia, którą powinienem poruszyć już na początku odcinka, na dobrą sprawę, i chyba jedna z pierwszych, która wam się rzuciła w oczy, czyli mój level 7. Cóż to się stało, że straciłem ten level? Powiem wam szczerze, że przez to zyskałem w Minecraft nowego wroga. Wroga, którego nie znoszę. Którego zabiłem w ilości... Gdzie to jest? Tutaj. 181 sztuk. Bo zabito mnie jeden raz tym. To było straszne. Ja sam nie wiem, jakim cudem się to udało, ale faktycznie zginąłem od pszczół. Tylko tyle mogę wam powiedzieć na ten temat. <laughs> Autentycznie zginąłem od pszczół. Wow, i to wszystko w środku też jest wypełnione diamentami. Grubo. Dobra, powinienem mieć gdzieś tutaj swój fajny taki kill-off z Fortuną 3. Jest, jak ja to nazwałem, Fortunite. No i dobra, to co, próbujemy, nie? Chociaż wiecie co, akurat to też ja sobie napcham tutaj do shulker boxów. A właśnie, nie policzyłem, ile tutaj miało być sztuk, ale jak dołożyłem 29, było 1001, no to mamy równe 1030 diamentów do rozkopania.
I ile z 1030 będę miał pojedynczych diamentów? Przypominam, możecie napisać w komentarzu. Nasza wróżba daje nam razy 3, czyli koło 3000, jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z planem, bo tutaj miałem dwie rudy, mam 6 diamentów, czyli tak, razy 3. Czyli idąc tym tropem byśmy mieli 3090 diamentów. Śmiesznie jak się okaże, że faktycznie tyle będzie. No nic, próbuję, lecę, trzymajcie kciuki, żeby wszystko się tutaj powiodło. Górka diaksów zniknęła, a ja tych zdobyłem jeden shulker box i trochę. <laughs> Łącznie, no trochę przesadziłem z tą nadzieją na 2300, prawie to było niemożliwe, ale wychodzi na to, że mamy 2000, tfu, co ja <laughs> jeszcze wygadałem, na 3000, ale mamy 2342 diamenty. Czy to jest zły wynik? No jak tam przeszło mi przez myśl 3000, to w porównaniu do tego tak, ale ogólnie to nie, jak na Fortunę 3, kurczę, 2,5 raza więcej dostawałem, no 3 razy no to raczej ciężko by było, chociaż czasami po 4 diamenty oczywiście z tego leciały, ale też niestety często po jednym dostawaliśmy, więc nie mogę narzekać. To jest naprawdę dobry wynik. Czekajcie, jeszcze sobie stąd wezmę te bloczki i zobaczymy, ile na tym świecie ogólnie mam diamentów. Już są dwa staki bloków, proszę bardzo, trzeci, czwarty, no i końcóweczka, piąty, moi drodzy. To są... Czekaj, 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 ja coś popierniczyłem. Czy nie? Czy ja autentycznie mam 5 równych staków bloków diamentowych? Autentiko, ale jaja. <laughs> Równe 5 staków! No i to mi się podoba, kurczę. Chociaż nie lubię tego, lubię chociaż, żeby było coś lekko, że tak powiem, z nierówną końcówką, bo to wygląda wszystko, jakby było wzięte z Creative'a. O, na przykład mam siódemkę, tutaj mam 17, tutaj w ogóle się nic nie stakuje, tutaj 19 jakaś, tutaj w ogóle prawie kwarcu nie ma. No ale dobra, no wyszło jak wyszło, okazało się, że mamy równe 5 staków bloków diamentowych. Zatem wynik, myślę, całkiem przyzwoity. No i dobra, moi drodzy, na tle naszej wieży alchemicznej, która powoli już dobiega końca jej projektowanie i budowanie, będę się z wami żegnał. Moi drodzy, pięknie, szczerze wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Nagrywam go już ponad 58 minut, więc blisko godziny. Nie wiem, ile będzie trwał po wycięciu całej niepotrzebnej treści, ale mam nadzieję, że no plus minus to 20 minut, żeby wam się przyjemnie ten odcinek oglądało. Dzięki, moi drodzy, jeszcze raz, trzymajcie się i do usłyszenia. Do zobaczenia już wkrótce. Cześć!